Oto trzecia część naszej relacji z podróży motocyklowej na Gibraltar. W poprzedniej części widzieliście naszą nudną drogę przez Francję. Potem wjechaliśmy do kraju Basków, gdzie odwiedziliśmy Pampelunę. Baskijskimi drogami dojechaliśmy do Asturii. Pogoda była świetna i wszystko zapowiadało się dobrze. Chcieliśmy jechać na zachód w stronę Portugalii. Niestety przydarzyła się awaria.
To jest chyba alternator.
Dzięki temu jednak znaleźliśmy się w pięknym miejscu w okolicach miejscowości Villaviciosa, nad rzeką i nad morzem. Spędziliśmy tam kilka dni. Ta okolica słynie z produkcji cydrów. Nie obyło się bez degustacji i nauki profesjonalnego nalewania go do szklanek. Odwiedziliśmy też piękne miasto Gijón, największy port w Asturii, który ma długą historię walk robotniczych. Następna na liście była Salamanca, piękne stare miasto z wieloma zabytkami. Na koniec trafiliśmy do Lizbony, stolicy Portugalii. A w tym odcinku zobaczymy Kadyks i Gibraltar.
Jesteśmy w mieście Cadiz na samiutkim południu Hiszpanii. Przyjechaliśmy tu z Portugalii w nocy. Rano byliśmy tutaj, przespaliśmy się na plaży, było zimno. Teraz już jest cieplutko i przyjemnie. Jest tu dużo egzotycznych roślin, palmy i papugi na palmach. Motocykl zostawiliśmy na parkingu motocyklowym. No i spacerujemy sobie. Poza dwoma katedrami, starą i nową, jeszcze ki- kilkoma drobnymi zabytkami. W zasadzie nie ma tu jakichś konkretnych miejsc do oglądania, jest za to atmosfera miasta.
هذه هي fiesta fiesta fiesta، هذه هي fiesta، هذه fiesta fiesta، هذه هي fiesta fiesta fiesta، هذه هي.
Proszę bardzo, mamy tutaj nawet pomniczek Jose Marti.
يا فرحتنا سمعنا وغنينا من المغرب لاسبانيا مشينا لامريكا اللاتينية، وهذه يا فرحتنا سمعنا وغنينا. الدنيا ولات صغيرة فرحنا بكم في هاد الفيستا، وكلنا غنفرحوا في ال ritmo ritmo latino. الدنيا ولات صغيرة فرحنا بكم في هاد الفيستا، وكلنا غنفرحوا في ال ritmo latino. هذه هي fiesta fiesta fiesta، هذه هي fiesta، هذه fiesta fiesta، هذه هي fiesta fiesta fiesta، هذه هي fiesta، هذه fiesta fiesta.
La vie est une fête, profites-en avant qu'elle ne s'arrête. On réunit nos origines, le nord de l'Afrique, le Maghreb, l'Espagne et les îles Canaries, pour voir du sourire et du soleil.
يا ليلي danse et laisse la musique t'envahir.
Et laisse la musique t'envahir, polé polé, détends-toi, bouge ton corps, fais un effort. C'est facile, laisse-nous t'apporter la piscine, les cocktails et le soleil, le sable blanc et tes vacances. Sur ce son, la chaleur de nos pays qu'on ramène ici.
No, tak się składa, że tutaj spałem, jak przyjechaliśmy dzisiaj rano. I tutaj spałem, a tutaj spał Urek. Ale wtedy nikogo nie było na plaży.
Fiesta, fiesta, fiesta.
Kadyks to urocze miasto, jednak już tego samego dnia postanowiliśmy jechać dalej na Gibraltar.
Cuando yo llego, manos arriba, arriba, brazo abajo, siente el ritmo, baila, baila, mueve.
Wysuszony słońcem krajobraz uświadomił nam, że jesteśmy już na samym południu Hiszpanii.
Español sobre el papel, de Islas Canarias con toda la familia vengo.
Widoki tutaj są zupełnie inne niż na północy.
Ese es mi origen. Colores del mundo, orgulloso de ser latino. Ritmo sabroso sobre mis palabras, quiero que todo el mundo está bailando.
Está bailando.
Sí, sí, el sol está Pa' lo viejo y lo muchacho que has hecho, venga, no te veo bailar, creo que bello a verte llegar. Siente esta sensación, no se necesita el chichón. Escucha sana, saque el sol y mami vas a ver que bailarás reggaetón. Pon el fuego sobre el ritmo del sol.
هذه هي fiesta fiesta fiesta.
Do celu było dość blisko. Po niespełna dwóch godzinach byliśmy na miejscu.
هذه هي fiesta، هذه fiesta fiesta. هذه هي fiesta fiesta fiesta.
No więc dotarliśmy na e, ostatnie miejsce na naszej trasie, to znaczy teraz będzie droga powrotna, będą inne, nowe miejsca, ale tutaj jest cel naszej podróży. Jesteśmy na Gibraltarze. E, Prawdę mówiąc, nie spodziewałem się, że tak to wygląda. To miasto jest fantastyczne, jest mnóstwo serpentyn. Motocyklem jedzie się z emocjami, jedzie się między blokami, jakimiś uliczkami. Na widok stąd jest oszałamiający. Z jakiejś barki, statki. Wjazd na teren Gibraltaru. No mieliśmy szczęście, że jesteśmy motocyklami, to poszło szybko. Normalnie to by trwało chyba z parę godzin, bo jest ogromna kolejka samochodów. Coś jak na granicy rumuńsko-radzieckiej w latach osiemdziesiątych. Po prostu z dwa trzy kilometry samochodów i kontrole paszportowe. Głównie Hiszpanie sprawdzają. To, co teraz chcemy zobaczyć, to małpy, słynne gibraltarskie małpy. Mamy nadzieję, że gdzieś tu się pojawią. Właśnie tutaj zapytałem jednego gościa i mnie tutaj skierował na tą górę. Także zaraz będziemy sobie robić zdjęcia z małpami. Na razie Urek sobie robi sam zdjęcia. Tutaj jest to Upper Rock i to jest e, e, rezerwat przyrody. Właśnie chyba te małpy są tu główną atrakcją, mi się zdaje. To na razie. No, dzień dobry, małpko. Proszę bardzo, pierwszy raz widzę na żywo małpę. Nie w zoo, tylko sobie chodzi. O, żeby było dowód, to ja tu z motocykla ją. O, tam druga kołurka. O proszę, cała rodzinka. Jakie towarzyskie. Urek, uważaj, żeby ci czegoś nie ukradły, bo one lubią zabawki. Aparat albo coś. I tutaj uciekła. Chodźcie tutaj, chodźcie, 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 chodźcie. Małpki. Jakie wesołe. No proszę. Oj, co tam jest więcej?
Dzień dobry pani małpko. Rączkę, rączkę podaj, podaj rączkę. Rączkę podaj. Tak? Trzeba uważać, bo ty lubisz ukraść aparacik, tak? Bo to zabaweczka jest. A kto to twoja rodzinka tutaj, tak? A daj łapę. No daj rączkę. Daj łapę. Tak więc jesteśmy na Gibraltarze, jak widać. Prawdziwe małpy widzę i mogę je... Pierwszy raz w życiu dotykam małpę. Piątkę przybiłem z małpą. No, daj jeszcze rękę. Do... No daj tu do filmu. Czy ty już masz dość dzisiaj turystów?
Na pewno.
Chyba ma dość. O, ta to wygląda na zmęczoną. Już się kładzie do spania. Dzień dobry. Dzień dobry, małpko. Gorąco dzisiaj? No ale jak tutaj mieszkasz całe życie, to chyba się już przyzwyczaiłaś, co? No cześć, a dasz łapę? Nie? No daj łapkę, daj, daj.
Ta, ta udaje kalekę.
Nie, ta udaje zmęczoną. Już chciałaby, żebyśmy poszli. O, tam jakieś zamieszanie jest. Małpie zamieszanie. Tutaj takie większe są.
<laughs> Tírale, Guillermo, anda, ahí te va, <laughs> te va picado. Hijo puta, ¿cómo? Venga, dale. <laughs> Ya está, ya está tranquilito, el pobre.
De mala hostia, de que está sentado, ¿eh? Se ha quedado con, se ha quedado con ganas de pegar un guantazo.
Siemano. No ty też.
Me parece que le está hablando y diciéndole algo.
Dzień dobry. Dzień dobry pani. No, jesteśmy jeszcze na Gibraltarze i stąd już będziemy jechali w stronę Almerii, gdzie spędzimy parę dni na tamtejszych dzikich plażach. Wizyta na Gibraltarze była bardzo interesująca. Małpy były zabawne, widoki przepiękne. Wszystkim motocyklistom polecam.
Escuchando pa' lo viejo y los muchachos que has hecho, venga, no te veo bailar, creo que bello a verte llegar.
Jeszcze tego samego wieczoru opuściliśmy Gibraltar i ruszyliśmy w stronę Almerii. W kolejnych odcinkach będzie Andaluzja, Katalonia, Andora, południowa Francja, Monako, Włochy, Szwajcaria.
Esta sensación no se necesita el chichón. Escucha sana, saca el sol y mami vas a ver que bailarás reggaetón, pon el fuego sobre el ritmo del sol.
هذه هي fiesta, fiesta, fiesta. هذه هي fiesta, هذه fiesta, fiesta.